Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. Dziś przychodzę do Was ponownie z kolażem. <clears throat> Natrzaskałam ich ostatnio trochę. Tym razem mam nadzieję, kamera już nie będzie, raczej statyw nie będzie już sprawiał problemów. Niemniej jednak nadal format jest tak duży, że nie mieszczę się w kadrze. Będę starała się to w miarę jakoś ogarnąć, żebyście widzieli wszystko. Niemniej jednak no, będzie to troszeczkę <laughs> utrudnione. Ok. Jak wspominałam, korzystam z różnych czasopism i w moich kolażach, prócz tego, że postaci mają duże głowy, wykorzystuję też format ramki. Na ramki wykorzystuję skrawki papierów z gazet, które mają ciekawe wzory, tekstury, coś, co przykuwa moje oko, a dodatkowo jest w kolorze, który chcę, potrzebuję zamieścić w moim kolażu. Mam kilka teczek takich pozostałych już elementów. Niemniej jednak wciąż jak przeglądam gazety, żeby znaleźć elementy do moich kolażów, <clears throat> to mam też na względzie ramki i zbieram sobie takie elementy. Te bardziej gładkie, kolorowe kawałki odkładam, bo czasem mam ochotę zrobić kolaż w innej formie, na przykład ze skrawków. Niemniej jednak do ramek wykorzystuję właśnie takie <clears throat> teksturowe fragmenty. Czasem są one dłuższe, czasem krótsze. Staram się dopasować to wszystko tak, żeby zapełnić całość mojej ramki. Jeżeli chodzi o ich szerokość, to tu jest różnie. Staram się, żeby nie były zbyt wąskie, ale też nie przeszkadza mi, jak są zbyt szerokie. Tak więc tutaj wszystko <clears throat> tak, jak kto woli, jak kto lubi. Jeżeli część danego wzoru, który sobie umyślę, jakby nie odpowiada moim preferencjom. Tak jak tutaj mam na dole border z reklamy kosmetyków, to staram się inną częścią go zakleić bądź zasłonić częścią kolażu. Tak pracuję z wszystkimi elementami, które gdzieś tam nie odpowiadają mojemu zamysłowi stworzenia <clears throat> kolażu. Tak samo jeżeli na przykład, no nie wiem, pojawiają się gdzieś jakieś napisy, cyferki czy coś, co będzie widoczne, staram się też zasłonić jakimś innym dodatkiem, jakimś dodatkowym elementem, czy może kawałkiem wzoru. No, kreatywność <laughs> w tym względzie to akurat zależność od materiałów. Wiecie, to jest podobnie tak jak z naprawianiem tak zwanych wpadek w czasie tworzenia jakiejś pracy. <clears throat> Zawsze staramy się znaleźć jakiś kreatywny sposób na wybrnięcie z problemu, który się pojawił. I podobnie jest właśnie z kolażami. Jeżeli jest jakiś element, który nam nie odpowiada, to wystarczy go wyciąć, bądź przyciąć, bądź zasłonić czymkolwiek innym i też będzie dobrze. Tak naprawdę kolaż jest taką formą pracy, gdzie tak naprawdę sam cały zamysł zrozumie tylko autor. Aczkolwiek sam odbiór kolażu jest no, różny dla każdego, tak? Bo niektórzy mogą się skupić w moim przypadku na dopasowaniu całości obrazu do napisu, ale tak, żeby grało to też z kolorami. Natomiast niektórzy starają się przekazać jakąś myśl obrazami połączonymi ze słowami. Forma jest, można powiedzieć, dowolna, bo zazwyczaj kolaż to jest odzwierciedlenie tego, co nam w danym momencie w umyśle gra. Może być to kolaż artystyczny, czyli typowe przedstawienie jakiegokolwiek obrazu, a może być to kolaż właśnie taki przelanie myśli na papier. Więc tu jest wolność wyboru i bardzo szerokie pole do popisu. Ja akurat Polubiłam tą formę kolażu, aczkolwiek próbowałam też innych i jakby w tym i z tym czuję się najlepiej. Zarówno pod względem, jakby można powiedzieć, nie tyle terapeutycznym, co relaksacyjnym, jak i w formie, można to tak nazwać, spełnienia. <clears throat> Realizując moją myśl, czuję, że zrobiłam coś fajnego. Więc to jest dla mnie coś, co lubię, co mogłabym robić stale. <laughs> Oczywiście, o ile mi się nie wyczerpią materiały, <laughs> bo tu z tym jest problem. Jeżeli chodzi o same techniki tworzenia, to staram się sobie wypracować taki najłatwiejszy sposób przyklejania elementów, żeby nie stracić tej mojej wizji, a zarazem no, zrobić coś, <laughs> co właśnie zrodziło się w mojej głowie. Więc jak widzicie, często gęsto dopasowuję elementy, przykładam i pomimo, że już mam część przyklejoną, to i tak sprawdzam, gdzie co powinno być, jak powinno leżeć i jak powinno wyglądać później ostatecznie. Po prostu lubię realizować swój plan. Owszem, czasem pójdzie coś nie po mojej myśli i to też się zdarza nie tylko w kolażu, ale właśnie w innych pracach. No i wtedy trzeba coś wymyślić. Niemniej jednak zawsze staram się pracować tak, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tak przysłowiowo mówiąc. Jak widzicie, <laughs> wciąż ten duży format nie mieści się w kadrze, więc no, obracam to tak, żeby pasowało. A kość, tak jak wspominałam, pomaga mi w dopasowaniu obrazu kawałków klejonych do formatu mojego szkicownika, bo jest on już dosyć bardzo wypchany, więc robią się takie górki i dolinki, a nie lubię bombli, więc staram się to wszystko docisnąć. Mój kolaż zmierza ku końcowi, jeżeli chodzi o wyklejanie, ale zostanie mi jeszcze Dorobienie cieni. Cienie, jak już widzieliście w poprzednim filmiku, wykonuję z użyciem farbek przygotowanych z kredek Distress Watercolor bodajże. <laughs> To są te bezdrzewne kredki akwarelowe. Jest to dosyć fajne medium, bo zarówno na sucho można wykorzystać do zrobienia cieniowania, jak i tak jak ja właśnie na mokro. Tutaj jeżeli chodzi o formę na mokro, powiem szczerze, że mniej mi się podobają cieniowania, bo są zbyt mocno jakby odcinające się od tła. Niemniej jednak jest to szybszy sposób niż bawienie się kredkami. Dlatego stwierdziłam, że podziałam w ten sposób. Dodatkowo też te farbki, czy też kredki mogą służyć za wypełnienie tła właśnie w tych łączeniach szkicownika. Ja tutaj często, gęsto właśnie w ten sposób też wykorzystuję samo cieniowanie, jak i właśnie kolor farbek, żeby zasłonić białe części niedomalowanego tła, bo takie też się zdarzają, szczególnie że ostatnio pracuję z gąbeczką. Ok, mój kolaż jest skończony, ostatnie szlify. Dajcie mi znać, co o nim myślicie. Jestem ciekawa, czy Was inspiruje taka forma pracy. Do następnego filmiku. Pa!